Pośle, czy tarcza antyrakietowa jest Polsce potrzebna?
No myślę, że tak. No, przy czym no, rząd walczy o jak najlepsze warunki dla Polski w ramach tej tarczy, no bo bezwzględnie to jest poprawa naszego bezpieczeństwa. Nie?
Rozumiem, że Platforma stara się głównie o modernizację armii. Ale panie pośle, nie oszukujmy się.
Nie tylko modernizacja armii, nie, no tego nikt nie powiedział, że tylko modernizację, również o tarczy staramy się, nie tylko modernizację armii, ale w ramach większego bezpieczeństwa, żeby jeszcze bardziej poprawić, to również modernizacja armii.
Rozumiem, a kiedy mogą się zakończyć negocjacje w tej sprawie?
Nie wiem, no jest...
To znaczy przed wyborami w Ameryce, czy po?
No słyszał pan, jakie jest stanowisko ministra spraw zagranicznych, że nawet jeszcze w lipcu jest możliwe porozumienie.
Tak, aczkolwiek dzisiaj rozmawiałem z posłem Kłopotkiem, który poinformował mnie, że czekacie państwo do wyborów w Ameryce.
Nie wiem, to może PSL czeka do wyborów, ja nie wiem, no i wyraźnie inaczej mówił tutaj minister Sikorski, nie? Ja myślę, że to większego znaczenia nie ma, ważne jest, czy ta tarcza będzie, czy nie.
Mhm, rozumiem. Znaczenie jakieś ma. I mimo wszystko Barack Obama no nie jest zbyt przychylny temu pomysłowi.
Ja nie wierzę, że w Ameryce demokraci na sprawę bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych patrzą i świata inaczej niż republikanie. Ja myślę, że to nie jest polityka partyjna. U nas się bardziej patrzy na sprawy kraju przez politykę partyjną niż w Stanach Zjednoczonych.
Może zacznę.
Tam różnice między republikanami a demokratami nie są aż tak wielkie, jeśli chodzi o sprawy zasadnicze sprawy polityczne.
Czy rozumiem, że pan jest za tarczą?
Tak, no ja myślę, że większość jest za tarczą, poza SLD. Tak, to wszystkie ugrupowania opowiadają się za tarczą.
Dziękuję bardzo.